Dziś powiemy sobie o tym, z czym wiąże się przeprowadzka do Hiszpanii. Cześć, nazywam się Anna Maria Panasiuk. Z wykształcenia jestem doktorem nauk prawnych i adwokatem. Z zawodu przedsiębiorcą oraz wealth advisorem. Hiszpania. Podobnie jak Portugalia i Włochy oferuje specjalny program dla osób, które nie były wcześniej rezydentem, a które mogą stanowić ciekawy transfer talentów do Hiszpanii. W takim wypadku, jeśli spełnisz określone warunki, to Twoje dochody uzyskane z pracy w Hiszpanii będą podlegały opodatkowaniu według preferencyjnej stawki podatkowej, to jest 24%. Te specjalne stawki podatkowe są wyższe niż w Polsce, natomiast są one niższe od stawki, jaka obowiązuje w Hiszpanii jej rezydentów. Pozostałe dochody, mam na myśli wszelkie pasywne dochody uzyskane poza terytorium Hiszpanii, są zwolnione z opodatkowania. Ale jak to wygląda w szczegółach? Ograniczę się do analizy specjalnego reżimu podatkowego, który jest najczęściej przez Was wykorzystywany. Jest to specjalny reżim podatkowy dla cudzoziemców NRIT. W Hiszpanii obowiązuje mało znany dekret królewski z 2005 roku, który zmienia przepisy ustawy o podatku dochodowym w taki sposób, że obcokrajowcy, którzy przeprowadzają się do Hiszpanii, podejmą tam zatrudnienie, będą zwolnieni z obowiązku opodatkowania dochodów uzyskanych poza jej granicami. Dekret ten nazywa się prawem Beckhama, ponieważ pozwolił Davidowi Beckhamowi powiązać podjęcie pracy w Realu Madryt ze zmianą rezydencji podatkowej. Był on pierwszą gwiazdą sportu, która skorzystała z tego specjalnego reżimu podatkowego Hiszpanii. O taką ulgę można wystąpić w ciągu 6 miesięcy od przeprowadzki do Hiszpanii, o ile nie byłeś wcześniej rezydentem podatkowym przez ostatnie 10 lat. Z ulgi można skorzystać w roku przeprowadzki oraz w kolejnych 5 latach, czyli w sumie przez 6 lat. I tutaj uwaga, gdy Portugalia oferuje ten uprzywilejowany status na lat 10, Cypr na lat 17, to Hiszpania już tylko na 5. I to pod warunkiem, że zgłosisz się z wnioskiem w ciągu 6 miesięcy od przeprowadzki do Hiszpanii. Status NRIT można uzyskać, jeśli mieszka się w Hiszpanii co najmniej 183 dni w roku oraz posiada się zatrudnienie w Hiszpanii. To znaczy, że jest się oddelegowanym do pracy lub jako dyrektor spółki hiszpańskiej, o ile w spółce tej nie posiada się więcej niż 25% udziałów. Ważne jest również, aby zatrudniająca spółka była zarejestrowana w Hiszpanii jako pracodawca, przy czym może to być spółka zagraniczna. I abyś ty był zgłoszony w Hiszpanii do ubezpieczenia społecznego. Jakie są warunki podatkowe w hiszpańskim reżimie dla obcokrajowców? Gdy zamieszkacie w Hiszpanii i uzyskacie status NRIT, to opodatkowaniu będą podlegały wyłącznie dochody z pracy uzyskane przez podatnika od dnia jego przybycia do Hiszpanii do dnia powiadomienia o jego wyjeździe. Również te uzyskane poza granicami Hiszpanii. Obowiązująca stawka podatku dla osób korzystających z dekretu Beckhama wynosi 24% od pierwszych zarobionych 600 tysięcy euro.
Każde kolejne zarobione euro będzie już opodatkowane według stawki 47%. Opodatkowaniu podlegają również inne dochody uzyskane na terytorium Hiszpanii. W Hiszpanii pobierany jest również wealth tax, czyli podatek majątkowy. W przypadku osób o statusie NRIT podatek majątkowy obejmuje aktywa, o ile znajdują się one na terytorium Hiszpanii. Natomiast dochody uzyskane poza terytorium Hiszpanii korzystają ze zwolnienia. Dotyczy to wszelkich pasywnych dochodów, takich jak dywidendy, zyski kapitałowe. Zwolnieniu podlegają również dochody z kryptowalut, jeżeli zostały uzyskane ze źródeł poza terytorium Hiszpanii. Czy zatem warto przeprowadzić się do Hiszpanii? Raczej nie z powodów podatkowych. Ale jeśli tak ci w duszy gra, to warto skorzystać z tej możliwości. Być może z perspektywy hiszpańskiej łatwiej jest poukładać majątek niż z perspektywy polskiej, gdzie cały czas musisz myśleć o CFC oraz exit tax. Czy to jest trudne? Tak. Każda zmiana rezydencji podatkowej jest trudna i wymaga dokładnego przygotowania. Czy to się zmieni, czyli czy Hiszpania może zmienić system podatkowy? Oczywiście, że tak. Jednak regulacja hiszpańska nie była w Europie pierwsza ani ostatnia. Po kryzysie roku 2008 Portugalia zmuszona skutkami sięgnęła po tą metodę, chcąc ściągnąć talenty i wykształconych ludzi. Włochy postanowiły dołączyć do tego grona w 2018 roku. Międzynarodowa konkurencja o talenty, technologie i biznes trwa. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję za pozostanie ze mną do końca. Mam nadzieję, że wykorzystacie w codziennych działaniach wiedzę, którą przekazałam. Zapraszam do subskrybowania kanału Wealth Advisory Anna Maria Panasiuk poprzez kliknięcie przycisku poniżej, a także zostawiania komentarzy, na które w oparciu o moje doświadczenia i aktualną wiedzę z chęcią Wam odpowiem. Jeśli chcecie się ze mną skontaktować, zapraszam na stronę www.annamariapanasiuk.com. Jestem obecna na Spotify i Apple Podcast. Zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Do zobaczenia i miłego dnia.